Cześć, tu Roman Husarski, autor książki Kraj niespokojnego poranka – Pamięć i bunt w Korei Południowej. Prawdziwy historyk stoi zawsze ponad zamieszkami politycznymi swojej epoki, mówił Klaudiusz w słynnej powieści Roberta Gravesa. Próba przedstawienia trawiących Koreę konfliktów, tak by oddać sprawiedliwość każdej ze stron, była wielkim wyzwaniem i obawiam się, że mimo usiłowania, by pozostać bezstronnym, wykonanie w pełni tego zadania jest niemożliwe. Pomimo homogeniczności narodu koreańskiego i zamiłowania do opisywania rzeczywistości w liczbie mnogiej, koreańskie społeczeństwo jest skłócone i wewnętrznie skonfliktowane. Zachodni dziennikarze często pogłębiają tę przepaść, opisując koreańską politykę bez świadomości jej specyfiki i przez pryzmat własnych pojęć oraz wartości. Jak mówi koreańskie przysłowie, chonhupulke, przód nie zgadza się z tyłem. Chciałem Państwa zaprosić dzisiaj do wysłuchania audiobooka, który właśnie ukończyłem dla wydawnictwa Czarne, w którym poznają Państwo moją książkę dotyczącą społeczeństwa południowo-koreańskiego z jego bolączkami, wyzwaniami i problemami, a także z wątkiem północno-koreańskim, ponieważ również dzisiejszą Koreę Południową nie sposób zrozumieć bez kontekstu buńczucznego sąsiada, który cały czas miesza i oddziaływuje. Zapraszam Państwa do wysłuchania.